Co zrobić, kiedy pies wymusza jedzenie? Jeśli twój pies wymusza jedzenie, ważne jest, aby podejść do tej sytuacji z cierpliwością i konsekwencją. Oto kilka kroków, które możesz podjąć. Proszę, pamiętaj o subskrypcji naszego kanału i kliknięciu w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Dzięki za wsparcie. Zaczynamy. Kiedy pies wymusza jedzenie, ważne jest, aby ustalić regularne pory karmienia i trzymać się ich, aby pomóc psu zrozumieć, że jedzenie nie jest dostępne na żądanie. Oto kilka kroków, które mogą pomóc. 1. Ustal regularne pory karmienia, ustal stałe pory dnia, kiedy karmisz psa i trzymaj się tych godzin. Psy dobrze reagują na rutynę. 2. Unikaj karmienia na żądanie, nie pozwalaj, aby pies dostawał jedzenie w odpowiedzi na jego wymuszanie. Jeśli zje to, czego żąda, może zrozumieć, że jego zachowanie jest skuteczne. 3. Kontroluj porcje, dostosuj ilość karmy do jego potrzeb energetycznych. Zbyt duża ilość jedzenia lub nieodpowiednie przekąski mogą prowadzić do nadwagi i nadmiernego łaknienia. 4. Karmienie w misce. Ustal, że jedzenie jest podawane w misce, a nie w ręce czy na komendę. Pies powinien nauczyć się, że jedzenie pochodzi z miski, a nie z nacisku na właściciela. 5. Ignoruj wymuszenie. Jeśli pies zaczyna szczekać lub domagać się jedzenia w sposób natrętny, spróbuj ignorować te sygnały, zamiast reagować. W ten sposób pokażesz mu, że takie zachowanie nie przynosi skutku. 6. Zajmij psa innymi aktywnościami, skieruj uwagę psa na zabawę lub ćwiczenia, aby zredukować jego skupienie na jedzeniu. 7. Szkolenie, wprowadzenie podstawowych komend i treningu może pomóc w poprawieniu zachowania psa. Ucz go, aby siadł lub leżał, gdy dostaje jedzenie, co pozwoli mu zrozumieć, że musi być posłuszny przed jedzeniem. 8. Zajęcia i stymulacja. Upewnij się, że pies ma wystarczającą ilość aktywności fizycznej i umysłowej. Czasami wymuszanie jedzenia wynika z nudy. 9. Konsultacja z weterynarzem. Jeśli problem z wymuszaniem jedzenia wydaje się być poważny lub zaczyna wpływać na zdrowie psa, np. nadwaga, problemy trawienne, warto skonsultować się z weterynarzem. Pamiętaj, że konsekwencja jest kluczowa. Dzięki temu pies nauczy się, że wymuszanie jedzenia nie przynosi rezultatów, a regularne karmienie w ustalonych porach zaspokoi jego potrzeby. Oczywiście. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i kliknięciu w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Dzięki za wsparcie.